Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. Dzisiaj zajmujemy się wsiewaniem, wsiewką lucerny. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym na początku nagrania właśnie przypomnieć o subskrybowaniu, o lajkowaniu, o komentowaniu filmów, dlatego że to mi zachęca mnie do tego, żeby po prostu czynnie uczestniczyć w nagrywaniu filmów. A więc tak, wybaczcie jeszcze bliskość mojej twarzy na ekranie, ale po prostu zapomniałem wziąć uchwytu. No i też zmęczenie materiału już na twarzy prawdopodobnie widać. No ale do brzegu. Siejemy dzisiaj lucernę, tak? I parę słów na ten temat chciałem właśnie powiedzieć. Po raz trzeci zakładam lucernik. Trzeci raz zakładam lucernik i za każdym razem robię to troszeczkę inaczej, że tak powiem. Więcej człowiek się uczy, inne ma troszeczkę do tego podejście. Pierwsze założenie lucernika, no to już tam będzie 5 lat, 5-6 lat temu. To było z nasion, które były zakupione. Drugie założenie lucernika było już z nasion pozyskanych z własnej plantacji, tak? Nasiona lucerny pozyskuje się w drugim roku siewu z drugiego pokosu. Pierwszy pokos idzie na zielonkę, siano, kiszonka, nieważne. Drugi pokos zostawiamy do przekwitnięcia, do wytworzenia nasienników i jedno albo dwuetapowo, w zależności od możliwości, wykonujemy zbiór. I drugi lucernik zakładałem właśnie już z własnych pozyskanych nasion. Pierwszy lucernik był wysiany w czystym siewie, było tam wykonywanych przez to, że był czysty siew, było wykonywanych aż 3 koszenia korekcyjne. Nie nadawało się to do żadnego zbioru takiego dla zwierząt, do skarmiania, było tam po prostu bardzo duża ilość chwastów. Drugi siew był wykonany w roślinę osłonową, ochronną i był to owies. Był to owies i tam było z własnych nasion siew robiony i tam było jedno koszenie korekcyjne.
Od razu z przeznaczeniem właśnie na skoszonej słomy owsianej na zbiór wraz z ziarnem. I to jest bardzo fajna alternatywa. No bo mamy już w pierwszym roku pierwszy zbiór taki, no może nie samej lucerny, ale jednak innej rośliny. Coś takiego jak na zasadzie celowe opóźnianie siewu kukurydzy po to, żeby móc zebrać na siano kiszonkę żyto, które najczęściej jest wysiewane przed kukurydzą, nie? No to tutaj też takie jest robione. I wtedy było wykonane jedno koszenie korekcyjne, zostało ścięte to zboże, wysuszone, zebrana w ten sposób słoma była zjedzona przez owce z ogromnym apetytem, także to było bardzo dobre posunięcie. Też to zasiliło w dosyć dużym stopniu bazę paszową. Także tak. No i teraz tutaj mamy trzecie zakładanie lucernika. Również z nasion, które zostały pozyskane z własnego pola, tak, w zeszłym roku, z plantacji, która została założona wcześniej. Także tak. I w tym roku właśnie robimy już nauczony no, pewnym doświadczeniem no doświadczeniem. <laughs> Słowo mi uciekło. <laughs> Doświadczeniem. Również robię podobnie, czyli tutaj na całym polu zostało wysiane agregatem uprawowo-siewnym, talerzowym, tym samym siewnikiem, tylko właśnie po zagregatowaniu z agregatem talerzowym zostało wysiana mieszanka jęczmienia, owsa i soczewicy. Tutaj zresztą też na tej połowie, z tą różnicą, że tutaj została ta mieszanka jara wysiana w ilości około, przepraszam, 280 kg na hektar. A tutaj została ta dawka zmniejszona do ilości około 160 kg na hektar. I rzutowo powierzchniowo było dosiane około 80 kg żyta krzycy za pomocą rozsiewacza do nawozów. I tak to właśnie wygląda. Następnie No to było zrobione wieczorem. Następnego dnia wszystkie pola, na których właśnie był robiony siew zbóż jarych, zastosowany został chwastownik. Chwastownik został zastosowany z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby zwalczyć perz jeszcze jak się da. I jeszcze takie, jak tu widzicie, takie pacyny trawy i tak dalej, żeby to jak najbardziej po prostu przesuszyć. Czyli tam zwalczanie chwastów przedsiewne. <clears throat> Przepraszam, <clears throat> nie przedsiewne, tylko przedwschodowe. <clears throat> I wyrównanie pola. Dlaczego pole wyrównać należy? Dlatego, że no tutaj będzie uprawa wieloletnia, więc chcemy, żeby to pole zostało już takie twarde, równe jak najbardziej, a no chwastownikiem świetnie się to robi. To jest raz. Drugi raz, no przed siewem lucerny, tak? Też trzeba to pole wyrównać. Różne metody są wsiewania, łącznie ze zbożem robią to ludzie. No ja jestem po prostu nauczony. Wolę to zrobić osobno, tak? No różnie to wszystko zależy. No, o gustach się nie dyskutuje. Jak kto lubi, jak to chce. Oba sposoby są, myślę, że w miarę dobre, ale to mówię, zależy od tego, jak kto się nauczył. Ja robię to osobno. Osobno siew zboża i osobno koniczyna czy tam lucerna. Przede wszystkim dlatego, że tutaj w ekologii ja sieję bardzo głęboko. Tak naprawdę tak głęboko, jak mi się tylko uda, czyli 5-6 cm. Między 5 a 7 cm, o tak mniej więcej powiedzmy, że ten rozstrzał siewu zbóż jest wykonywany. A koniczyna, no to, przepraszam, lucerna, nostrzyk, koniczyna, no to powinny być siewki robione całkiem płyciutko, bardzo płyciutko. To jest centymetr do półtora. Nawet po wierzchu, niech to ziarnko będzie, wiatr, deszcz zrobią swoje, to się zakorzeni, zakiełkuje i naprawdę nie będzie to miało najmniejszego negatywnego wpływu. Także siew lucerny wymaga po prostu według mnie wyrównanego pola. Potem, pamiętajcie, będzie tutaj jeździła kosiarka i trzeba to po prostu już zostawić w takim stanie, żeby nie być zdziwionym. A więc duże poprzeczniaki, szerokie poprzeczniaki i jak najbardziej wyrównane pole. Tutaj widzimy, ładnie widać, tu jest już przesiana pole lucerną. Tutaj mamy pole na którym jest posiana mieszanka jara, soczewica, owies, jęczmień. I do tego momentu zabiegi były te same, czyli dwie uprawy bezorkowe wzdłuż, potem na szagę, potem ładnie wzdłuż pola siew agregatem uprawowo-siewnym i chwastownikiem przejechanie, no zastosowanie chwastownika jako takiego wyrównacza do pola, tak? Czyli tam zwalczanie chwastów i wyrównywanie pola. I w tym momencie nam się tutaj rozjeżdżają zabiegi, ale nie na długo, dlatego że jutro tutaj od tego momentu dalej będzie siane, z tym, że nie lucerna, a koniczyna. Ale przy koniczynie to już sobie tam pogadamy. Na razie skupiamy się tutaj na tej działce, na zakładaniu trzeciego, no w mojej karierze trzeciego lucernika. Tutaj pole, na którym się znajdujemy, na którym został ten podsiew wykonany, jest to pole 6-hektarowe. W tym roku po prostu jesienią stare lucerniki zostają zlikwidowane i już chcę, żeby na przyszły rok po prostu lucernik tutaj na mnie ładny czekał. Także tak to będzie wyglądało. Pierwszy zbiór będzie już w tym roku właśnie słomy takiej zbożowej z ziarnem. Będzie to od razu koszenie korekcyjne, bo bardzo fajnie to wychodziło. Raz, że jedno koszenie, dzięki któremu mam paszę, mam korekcję lucerny zrobione, lucerna przycięta, zacznie się fajnie rozkrzewiać, zakryje glebę i będzie bardzo fajnie leciała do góry. <clears throat> A ja już mam pierwszy zbiór paszy z tego pola. Także tak to wygląda. A paszy po prostu no trzeba zbierać dużo, bo no zbrakło w tym roku, zbrakło. Deficyt się zrobił. Manko. <laughs> Na małym minusie. Na malutkim, ale jednak. A zwierzaków przybywa, więc trzeba po prostu to uzupełnić w dużym stopniu. Trzeba zebrać tej paszy jak najwięcej. No dzisiaj to nie, ale w następnym nagraniu pokażę Wam, jak wygląda lucernik 2 lata po siewie w drugim roku, w którym zaczniemy właśnie użytkowanie kośne z własnych wysiewanych nasion i z tamtego to pola też tutaj te nasiona zostały uzyskane. Tu jest glinka, także tutaj twardo, tu siewnik, tak jak mówię, to wszystko idzie po wierzchu, delikatnie tylko ruszone. I w momencie, kiedy pola już będą przesiane, dlatego że tutaj lucerny 6 hektarów, ale koniczyny będzie łącznie siane 18 hektarów, wsiewane w zboża jare, I to jutro to będę ogarniał, bo to tutaj z takim zestawem to jest praktycznie wsypane wszystkie nasiona w siewnik i się jedzie dosyć szybko, więc to ubywa. Będzie tutaj pojutrze wałowane, tak? Także też tutaj wały mam pożyczone, będą pożyczone, że tak powiem, już są tam ugadane. Jak ogarnę się z siewem, no to po prostu pojadę i też tutaj pokażę, jak to będzie wyglądało. Po co wały? No po to, żeby po prostu przyspieszyć nam tutaj wzrosty, żeby to podciąganie było lepsze, wyrównane wschody i tak dalej, i tak dalej. No czynników pozytywnie wpływających dzięki wałowaniu na wzrost roślin jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj na polach już się robi sucho powoli, jak na razie jest zimno, znowu zrobiło się zimno. Przestało padać, ale mimo to już pola po prostu schną, jak widzicie. Już się kurzy, jak się jeździ ciągnikiem, to się po prostu kurzy. Ta część tutaj, ta 4-hektarowa, to tutaj jest glina. Glina z piaskiem, także różnie. <clears throat> Ale tutaj też się sucho robi na wierzchu. Ale jeszcze spód jest, zobaczcie, fajnie mokry. No i teraz to trzeba po prostu zgnieść, żeby nasionka mocno przylegały do tej wilgotnej gleby, żeby po prostu to jak najszybciej, o, skiełkowało. Zobaczcie, tu soczewicę akurat złapałem kiełkującą, także idealnie. Idealnie. O, dżdżownica. Jest dżdżownica. Dobra, nie przeszkadzamy. Ale już tutaj można powoli właśnie znaleźć, jak się pogrzebie gdzieś tam kiełkujące te rośliny. Jęczmień, owies, soczewice. Na razie to jest jeszcze wszystko schowane. Więc wszystko przed nami. O, tak to wygląda. Taka sytuacja. Mniej więcej wszystkie pola wyglądają w taki sam sposób, tak samo są uprawiane. Dwukrotna uprawa agregatem i później po prostu siew. I wszędzie mamy to samo: jęczmień, owies, soczewice. Tutaj jest tylko wyjątek, że jest żytokrzyca dorzucona. Także tak. Bioróżnorodność jest w tym roku dosyć duża, o czym jeszcze będę mówił w innym nagraniu, ale to też na innym polu muszę być, bo to ma duże znaczenie.
Pod tym kątem. No i co jeszcze? No jeszcze oprócz zbóż jarych oczywiście dorzucamy właśnie motylkowe drobnonasienne. Tutaj na zbiór na paszę. No i tutaj będzie koniczyna. Ale o koniczynie na kolejnym nagraniu. A co tutaj Wam jeszcze pokażę? Pokażę Wam mój materiał siewny. No, na wierzchu to wiadomo. Słomki, nie słomki. O, tak wygląda lucerna zbierana bajzonem. Trochę piachu. <laughs> No tego się nie ominie. O, lucerna. No już nasionka są, lucerny są obukowane. Ja nie wiem, czy pamiętacie, może nie wszyscy kojarzą, ale o, widzicie, takie półksiężyce. To są właśnie strąki lucerny. Strąk lucerny jest takim w formie takiego świderka. I on jest bardzo łatwy do obukowania, no bo to jest taki strączek, tylko zakręcony jak świder. Strączek i on jest, mówię, bardzo łatwy do obukowania przez kombajn, tak? Bardzo prosty do omłotu. Przy nostrzyku nie jest to takie proste, dlatego że nostrzyk jest też <clears throat> rośliną bobowatą, drobno nasienną, strączkową, jednonasienną, o, czyli jedno ziarnko w jednym strączku. O. A teraz tak zobaczcie, o, widać? Widać nasionka. Tutaj po wierzchu, ja mówię, ja jadę tak, żeby tylko po wierzchu, żeby tylko się wysiew zgadzał. A, wysiewam około 20 kg na hektar. Zobaczcie. I teraz tutaj wiatr przyjdzie, deszcz i to wszystko zostanie cyk, cyk, cyk zaklepane. Tutaj tak samo widać, o, żółte nasionka. Także to wszędzie leci ładnie. I to w zupełności wystarczy, naprawdę. Nie należy nic więcej robić. Lucerna jest wrażliwa na zagłębienie siewu, koniczyna jeszcze bardziej jest wrażliwa, tak samo nostrzyk. No to jest właśnie coś, cecha wspólna dla tego typu roślin i trzeba o tym po prostu pamiętać. Taki siew powierzchowny jest bezpieczniejszy, tak? Dawka, o której mówię, to około 20 kg, to jest bardzo, bardzo dużo. To jest bardzo dużo, no, na hektar. Sieje się między 12 a 15 kg tak naprawdę, nawet 10, jeżeli <clears throat> ktoś ma bardzo dobre stanowisko i że tak powiem, pole dobrze doprawione, precyzyjny siew i tak dalej, i tak dalej.
to może się pokusić o siew taki właśnie bardzo, bardzo niskiej, czyli te 10 kg. I nie jest to bez znaczenia, dlatego że nasiona z centrali są drogie. Jeżeli ktoś kupuje, to jest się w granicach około 45 zł, 50 zł za kilogram, tak? Czyli tutaj 10 kg to może być 5 stówek nawet na hektar. Więc warto się do tego przyłożyć. I tu jest naprawdę, naprawdę trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że lucerna czy koniczyna powinna być wysiewana po wierzchu. Lekko potem zbronowana. Tutaj w wypadku naszym będzie to po prostu wałowanie. A więc wszystkie nasiona zostaną po prostu zwyczajnie przykryte pyłem, kurzem po przejechaniu wałów i tutaj śladu po prostu nie zostanie po tym wszystkim. Kamienie zostaną tam przyciapane. To co większe oczywiście będzie tutaj pozbierane w późniejszym czasie. Także tak to tutaj będzie wyglądało. Co tu jeszcze można by było powiedzieć? To chyba wszystko na ten temat. Z samych siewów zbóż jarych nagrań nie ma, oprócz takich krótkich TikToków, które tam <laughs> wrzucałem sobie humorystycznie dla jajec po prostu, żeby mieć jakieś zajęcie, bo ja tutaj jestem, jak się zaczęły prace polowe, to jest jeden wielki western. Ja ciągle po prostu jeżdżę, tylko ciągniki zmieniam. Jest tego dużo, ale to jest satysfakcjonująca praca, <laughs> także nie ma tego złego. No ale zajmuje to mnóstwo czasu, a oprócz tego trzeba jeszcze coś tam zrobić w domu, ogarniać przy zwierzętach i tak dalej, i tak dalej. Że nie wspomnę, że już się sezon kontroli zaczął. Oczywiście zaraz będą liczyć świnie, nie? No, ale. Także filmów z siewu nie ma, bo po prostu czas gonił i pogoda. Teraz myślę, że to już się wszystko tak fajnie, na spokojnie poukłada i już będzie można coś właśnie więcej ponagrywać, popokazywać. Także na spokojnie. Z podsiewów pokażę, jak to wygląda. Opowiem o planach, jakie tutaj mamy odnośnie siewów i wykorzystania różnego rodzaju roślin w tym roku. Jak to u nas będzie po prostu wyglądało, nie? No.
Odblask zgubiłem, kurczę. Gdzieś na tych krzakach pewnie. No jeszcze kleszcze, zobaczcie, jeszcze lucerny. Jeszcze lucerny naprawdę sporo zostanie. Może nie w tą stronę. Jeszcze lucerny naprawdę sporo zostanie, ale to też tam może ktoś się znajdzie chętny do założenia lucernika. Może jeszcze teraz na wiosnę. To jeszcze jest czas. No, tak naprawdę dużo czasu i teraz na siew lucerny czy nostrzyka. No ale też są terminy jesienne. Ale jeżeli planujemy zbiór nasion lucerny, to trzeba pamiętać o tym, iż w roku następnym od siewu, to trzeba pamiętać o tym, iż siew jesienny jest złym pomysłem. Należy, nie. Jeżeli chcecie w roku następnym zebrać nasiona, tak jak ja to zrobiłem, to koniecznie siew wiosenny. I ogólnie siew wiosenny w roślinę ochronną, taką zbożową, gdzie tam przy produkcji zwierzęcej to jest no, jak najbardziej skazane, no bo to wykorzystamy na paszę w ten czy inny sposób. Cięcie korekcyjne i tak musimy wykonać, a im jest ich mniej, tym lepiej, a przy roślinie zbożowej będzie tego mniej, a przy wykonaniu jednego cięcia to nie jest takie tylko cięcie, ale po prostu pozyskiwanie paszy, tak? Także to jest fajne. Siew wiosenny jest dużo lepszy, dlatego że te rośliny po prostu idą w korzeń i później się odwdzięczają. Odwdzięczają plonem szybkim, bardzo szybkim, tak? Że tutaj siejemy na wiosnę, już w przyszłym roku już mamy po prostu pełen sezon zielonkarski, 3-4 pokosy w zależności od tego, jak kto wykorzystuje po prostu daną uprawę. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zachęcam do lajkowania, subskrybowania, dyskusji pod filmem i tak dalej, i tak dalej. Dzielenia się swoimi doświadczeniami, swoimi spostrzeżeniami. I to chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!